Załóżmy, że mamy równanie różniczkowe drugiego rzędu, czyli równanie y bis równa się f od t, y, y'. I załóżmy, że mamy dodatkowo warunki y od t0 równa się y0 oraz y' od t0 równa się y1. Wówczas to równanie z tymi warunkami nazywamy zagadnieniem początkowym lub zagadnieniem Cauchy'ego dla równania drugiego rzędu. Liczby t0, y0 oraz y1 nazywamy tutaj wartościami początkowymi, natomiast te dwa warunki nazywamy warunkami początkowymi. Teraz mamy takie zadanie. Mamy równanie różniczkowe y bis równa się y razy y' dzielone przez pierwiastek z 1 minus y kwadrat, gdzie tutaj zakładamy, że t należy od minus pi drugiej do pi drugich, z warunkami początkowymi y od 0 równa się 0, y' od 0 równa się minus 1. No i chcemy tutaj sprawdzić, że funkcja y od t równa się minus sinus t jest rozwiązaniem tego zagadnienia początkowego, czyli jest rozwiązaniem tego równania różniczkowego na tym przedziale i spełnia te warunki początkowe. No to najpierw może sprawdźmy warunki początkowe. Nasze y od 0, no to to by było minus sinus 0. Sinus 0 to jest 0, minus 0 to dalej 0. Więc pierwszy warunek jest spełniony. Teraz y prime od 0, pochodna z minus sinus t to będzie minus cosinus t. No i tutaj minus cosinus od 0. Cosinus od 0 to jest 1, minus, więc będzie minus 1, więc widzimy, że drugi warunek też jest spełniony. No dobra, no a teraz potrzebujemy właśnie, więc y prime od t, no to już powiedzieliśmy, to jest minus cosinus t, natomiast y bis od t to będzie sinus t. I w takim razie po lewej stronie mamy sinus t. Po prawej stronie, no tutaj mamy minus sinus t razy minus cosinus t dzielone przez pierwiastek z 1 minus i tutaj minus sinus t do kwadratu. No dobra, no i sprawdźmy, co to nam tutaj wyjdzie. Więc tutaj się te minusy kasują i dostajemy u góry sinus t razy cosinus t. Natomiast na dole tu mamy pierwiastek z 1 minus sinus kwadrat t. Czyli sinus t przez cosinus t, sinus t razy cosinus t, dzielone przez pierwiastek z cosinus kwadrat t.
Czyli sinus t razy cosinus t. No i tutaj będziemy mieć pierwiastek z cosinus kwadrat, to jest wartość bezwzględna z cosinus t. Tyle, że my chcemy, żeby to rozwiązanie działało na przedziale od minus pi drugiej do pi drugich. Od minus pi drugiej do pi drugich cosinus jest dodatni, więc wartość bezwzględna nic w nim nie zmienia, więc możemy tę wartość bezwzględną opuścić. No i teraz widzimy, cosinus się skraca, wyszedł sinus t, no i to jest równe naszemu y bis od t. Zatem tak, funkcja minus sinus t spełnia to równanie różniczkowe, spełnia warunki początkowe, więc jest rozwiązaniem tego zagadnienia początkowego. Jeszcze jeden przykład. Tutaj mamy równanie różniczkowe y bis równa się 2y y'. Szukamy jego rozwiązania na przedziale t należące od minus nieskończoności do 1 drugiej. No i mamy warunki początkowe y od 0 równa się 2, y' od 0 równa się 4. No i właśnie, i chcemy sprawdzić, czy y od t równe 2 przez 1 minus 2t jest rozwiązaniem tego zagadnienia początkowego. Ok, więc najpierw sprawdźmy warunki początkowe. To może sobie od razu policzmy y' od t, no i y bis od t też. Więc to jest 2 razy 1 minus 2t do potęgi minus pierwszej. Jak policzymy pochodną, to minus 1 spadnie. Tu się zrobi 1 minus 2t do potęgi drugiej. Ta minus 1 razy 2, ale jeszcze pochodna w neutrze, pochodna z 1 minus 2t, to jest minus 2. Czyli mamy 2 razy minus 1 razy minus 2, to ostatecznie 4. Więc to jest nasza pochodna pierwsza. Pochodna druga, no to to teraz jest 1 minus 2t do minus drugiej, więc się zrobi 1 minus 2t do minus trzeciej. No i tutaj minus dwójka spada i jeszcze spada minus dwójka jako pochodna w neutrze, czyli 4 razy minus 2 razy minus 2, 4 razy 4, 16. I to jest nasza druga pochodna. No i teraz tak, y od 0, no to tutaj znika to 2t, dostajemy 2 przez 1, czyli 2. Pierwszy warunek jest spełniony. Teraz y prim od 0 to się równa, no tutaj zostanie 4 u góry, a tutaj znowu się wyzeruje i dostaniemy 1 do kwadratu, czyli 1. 4 przez 1 to 4. Więc widzimy, że drugi warunek też jest spełniony. Zatem warunki początkowe się zgadzają. Teraz sprawdźmy równanie. Policzyliśmy już nasze pochodne, więc możemy sobie tutaj wpisać. No po lewej stronie to widać, co jest, a po prawej mamy 2 razy y, czyli 2 przez 1 minus 2t, razy y', czyli 4 przez 1 minus 2t do kwadratu.
Więc liczby się tu wymnażają u góry, 2 razy 2 razy 4, to wyjdzie 16. A tutaj będzie 1 minus 2t do trzeciej. No i co? I patrzymy i widzimy, że rzeczywiście to jest y bis. Więc prawa równa się lewej, więc tak, to jest rozwiązanie naszego równania różniczkowego na tym przedziale.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.